Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i dzisiaj pogadamy sobie o Diablo Immortal. Moi kochani, mam dostęp do tej wyczekiwanej przez nas gry bardzo, bez dwóch zdań. I powiem Wam, że jestem w pewnym sensie pozytywnie zaskoczony, a w pewnym sensie nie jestem w ogóle zaskoczony pewnymi sprawami. I dzisiaj sobie o tym pogadamy. Niestety gameplay, przechwytywanie gameplayu z telefonu to jest masakra, <laughs> szczególnie w moim wykonaniu. Jak zresztą wiecie, udało mi się trochę to postreamować przez 2 dni. Nie wiem, czy będę tego streamował więcej, zależy, czy będziecie chcieli. Ale no, musiałbym troszeczkę posiedzieć przy technikaliach, jeżeli chodzi o streamowanie z telefonu, żeby to miało jakieś ręce i nogi, a nie za bardzo mam czas, a gra też i ogólnie cała jej otoczka za bardzo mnie do tego nie zachęca, że tak powiem. A troszeczkę szkoda, bo jednak Diablo to Diablo. Jak w te Diablo się gra? Jak ono wypada ostatecznie? Powiem Wam już zaraz po segmencie od sponsora. Jeśli chcielibyście sobie kupić gierkę, ale nie chcecie wydawać za dużo pieniędzy, to mam dla Was dobre wieści. Eneba przybiła piątkę z systemem płatności Trustly i z tej okazji od 23 kwietnia do 9 maja mają dla Was mega, mega zniżki. Trustly to dostawca płatności, który ułatwia płacenie za pomocą konta bankowego. Spraw, aby Twój zakup był bardzo łatwy i zapłać ze swojego banku za pomocą Trustly. Bez aplikacji, bez rejestracji, bez zręcznych wpisów i bardzo bezpiecznie. Trustly jest łatwiej płacić niż innymi systemami, ponieważ nie musisz mieć żadnych kart ani haseł, a jednocześnie płacisz pieniędzmi, które już masz. Wygląda to mniej więcej tak, moi kochani. Wchodzicie sobie w link, który macie w opisie, klikacie sobie w banner z promocją. Mamy jeszcze 15 dni i naprawdę są tutaj niskie, niskie ceny. Na przykład Mortal Kombat 11, który ja kupiłem w dniu premiery chyba za 220 zł. Tutaj kosztuje, jest zniżka o 80%, kosztuje 46 zł. Za taką gierkę 10 na 10 to naprawdę jest bardzo niska cena. Chcielibyście sprawdzić sobie Rainbow Sixa, Siege'a? Ja bardzo. 32 zł, chyba się skuszę. Wchodzimy sobie w kup teraz, wybieramy płatność przez system Trustly, wpisujemy tylko imię, nazwisko, przekierowuje nas do banku i wpisujemy tylko PIN, dostajemy wiadomość, pyk, działa. Nie musimy się pieprzyć z jakimiś apkami, nie apkami, a wszystko jest bardzo bezpieczne, bo Trustly jest, <laughs> można zaufać. <laughs> Tak więc wejdźcie w link w opisie, wchodźcie, kupujcie gry, bo jest naprawdę taniutko. Doom Eternal 41 zł. Grzech nie kupić.
This is it. The dock for Wortham. God, that whole village has gone to hell. You sure I can't take you someplace else?
I didn't cross the world just to leave now. The town is through the forest, I assume.
Aye. Follow the road and be on your guard. Unfortunate things happen to travelers in that forest.
I believe in preparation, not fortune. But thank you. I will keep my eyes open.
Tak jest, moi kochani. Tak więc czym jest to <laughs> Diablo Immortal? Moi drodzy, nie wiem, czy uwierzycie, ale jest to w pewnym sensie zdecydowanie lepsza gra od Diablo 3. To może Was <laughs> zaskoczyć, bo no, gra na telefon, która jest lepsza od gry pecetowej, no widocznie ta gra pecetowa nie jest taka dobra, można by powiedzieć. Nie, chodzi o to, że jest to gra, która jest o wiele bardziej rozbudowana i gdyby pomysły z Diablo Immortal przenieść do Diablo 3 w którymś z patchy z 2-3 lata temu, to miałoby te Diablo 3 jeszcze może jakieś ręce i nogi i fajnie by się może grało, bo dużo rzeczy zostało bardzo, bardzo fajnie rozszerzonych, dołożonych, jest kilka fajnych pomysłów. Mamy miasto, które jest HUD-em, mamy tablicę ogłoszeń, gdzie zbieramy na przykład jakieś zlecenia, idziemy je wykonać. Mamy takie pierdoły, to już raczej tylko mobilny motyw, który raczej na PC tak by się nie sprawdził, ale wyobraźcie sobie motyw, że bierzemy sobie Bountiesa z tablicy ogłoszeń i klikamy sobie Navigate i nasza postać tam sobie po prostu idzie. Idzie najkrótszą drogą sama z siebie. Tylko że wiadomo, na kompie to by raczej się średnio sprawdziło i ogólnie w Diablo 3 to by się średnio sprawdziło, ale w takiej gierce mobilnej, gdzie dosyć często gramy w nią, wiecie, robiąc coś innego, coś w tym stylu, jak najbardziej mogłoby się sprawdzić i się sprawdza, chociaż za dużo z tego nie korzystałem, ale się sprawdzał. Ja korzystałem jedynie na streamach, kiedy po prostu kliknąłem w to, tylko po to, żeby sobie poczytać czat i pogadać z ludźmi. Ale moim zdaniem feature całkiem spoko. Jeżeli chodzi o to, jak w to się gra. Gra się dosyć przyjemnie, o dziwo. Ja naprawdę byłem bardzo źle nastawiony, bo ja ogólnie nie gram na telefonie i wszystkie gry, które próbowałem na telefonie, są dla mnie drewnem, totalnym, można powiedzieć dnem, bo już jestem tak przyzwyczajony do grania na pececie, na ogromnym monitorze, no może nie ogromnym, 27-calowym monitorze, czyli dużym, nie oszukujmy się, na dużym monitorze z mega odświeżaniem 165 Hz, z klatkami na takim poziomie, że naprawdę da się odczuć te odświeżanie. Wszystko piękne, ładne, responsywne.
Dźwięk podawany na dobre słuchawki, wszystko musi być na swoim miejscu, wygodny fotel tylko jeszcze by się przydał, ale goddammit, trzeba zainwestować. W każdym razie granie na telefonie, odpalałem Call of Duty, odpalałem PUBG, gdzie jestem wielkim fanem PUBG, mam natrzaskany 1500 godzin w tą gierkę na PC-cie, to na telefonie po prostu nie da się według mnie w to grać. Ja nie wiem, jakim cudem ta gra robi większe pieniądze na tych telefonach niż na normalnym tym. Tak samo Call of Duty. Niektórzy moi kumple z roboty twierdzili, że super gra, wow, ale super gra i w ogóle jest. No kurde, pograłem kilka meczów, no i nie da się, po prostu według mnie się po prostu nie da. Ja rozumiem, że ktoś to może lubić, ale ja nie widzę siebie grającego w to w ogóle. <laughs> Próbowałem. I tak samo miałem podejście do Immortala, bo byłem pewien, że mi się nie spodoba taki typ grania i że będzie to nieresponsywne, że będzie to ciężkie w sterowaniu, jeszcze taki hack and slash z taką dynamiką na telefonie. Nie, nie. Ale jednak, moi drodzy, odpaliłem to na Steamie i powiem wam, że jest to bardzo niedzielnie, pisz do mnie teraz, jest to bardzo wygodne, bardzo fajnie się tym steruje, skille są responsywne, to wszystko fajnie działa. Bardzo podoba mi się sam motyw tego, że powiedzmy, wiem, że może to w innych grach też się pojawiać, jeżeli jesteście doświadczeni w grach na telefon, ja niestety nie, ale na przykład jak jest ten lewy stick do poruszania się, to nie muszę celować idealnie w ten obszar, w którym się steruje, tylko jak trafię troszeczkę obok, to on się przesunie pod mój palec sam. I to jest bardzo fajne. I tak samo jest ze skillami, z różnymi miejscami. Te miejsca mają, wydaje się, jakieś swoje hitboxy. Na przykład, nie wiem, jest okienko z ekwipunkiem i jest, wiadomo, taki krzyżyk w rogu, żeby to wyłączyć. I mój gruby paluch, jakby miał trafić idealnie w ten krzyżyk, to nie trafi. Ale zauważyłem, że nawet jak trafiam obok i obok tego krzyżyka nie ma żadnej rzeczy, którą mógłbym kliknąć przez przypadek, to on automatycznie schodzi mi do tego krzyżyka i tak jakby powiększa hitbox. Nie wiem, jak wam to wyjaśnić, ale po prostu strefa, w którą można kliknąć, jest dużo większa niż na to wygląda i to jest bardzo responsywne i bardzo takie wygodne po prostu. Skilli używa się super, muszę przyznać. Gra chodzi płynnie na moim telefonie. Ja mam Xiaomi Note 8T Pro, coś takiego, nie jestem pewien do końca, ale coś w tym stylu. Nie jest to telefon z najwyższej półki na pewno, raczej taki średniak, a jakże że się nie zna na telefonach, no to pewnie ktoś powie, że to jest bardzo słaby telefon. Być może, <laughs> ale gra chodzi płynnie, co jest najważniejsze, płynnie, ładnie wygląda, szybko się wczytuje, mega szybko się wczytuje. Tak jak Diablo 3 na dobrym SSD-ku, dosłownie. Jeżeli ktoś ma Diablo 3 na SSD-ku, to wie, o co mi chodzi. No jedynie jak mam słabą baterię, to widać ścinki w tym głównym mieście, w tym naszym hubie, gdzie kiedy jest dużo graczy, dużo rzeczy na ekranie, wtedy się ścinki jakieś tam pojawiają, ale nie przeszkadza to generalnie w odbiorze jakoś specjalnie.
I moi drodzy, przyznam szczerze, że gra się przyjemnie. Jak się człowiek skupi i usiądzie przy tym i trochę tak pogra, no to po chwili, dosłownie po chwili, po 10 minutach już wszystko jest mega intuicyjne i wszystko się klika samo, potwory się bije naprawdę z bardzo fajnym feelingiem, jak na grę na telefon. Jestem naprawdę pod dużym wrażeniem i jestem naprawdę bardzo zaskoczony. Ale teraz <laughs> troszeczkę mniej przyjemne rzeczy. Moi drodzy, rozwój postaci, itemizacja i tak dalej. Rozwój postaci wygląda tak, że po prostu wbijamy levele i odblokowują nam się skille, na które nie mamy wpływu w żaden sposób. Nie możemy sobie wybrać runy, które już mogliśmy wybierać w biednym Diablo 3, jeżeli chodzi <laughs> o rozwój postaci motywie. Nie możemy nic zrobić, po prostu te skille się same levelują, jak wbijamy poziomy, one wbijają na wyższe rangi. I jeszcze jakbyśmy te rangi wykupywali u jakiegoś trainera czy coś w tym stylu, to nie, one się automatycznie odblokowywują i dają nam więcej depsa, dłuższy czas działania. Wszystko generalnie to, co widziałem na razie w grze, ma wpływ tylko i wyłącznie na DPS po prostu, czyli więcej depsa, więcej depsa, więcej depsa, więcej depsa i tyle. Jeżeli chodzi o umiejętności. I nie możemy nic z nimi zrobić oprócz tego, co mamy w Diablo 3 między innymi, czyli wpływanie na nie poprzez legendarne przedmioty, czyli te rzeczy, które są w runach, można wrzucić, są w legendarnych przedmiotach i dają nam legendarne moce dla naszych umiejętności. Jakieś takie rozszerzone działania. Wiecie, o co mi chodzi. Fajniej natomiast prezentuje się troszeczkę system paragonów, bo nie mamy czterech... Proszę, odpalił się ekran wyboru postaci. Fajnie to wszystko płyniutko, nie wiem, czy będzie widać na kamerce. Fajnie to wszystko płyniutko chodzi, jest jakaś tam fizyka i tak dalej, ale to tak <laughs> odchodząc od tematu. Paragony w Diablo 3, jak zresztą wiecie, działają w taki sposób, że mamy cztery kurde zakładki, gdzie mamy siłę, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i tylko maksujemy wszystko. To znaczy maksujemy wszystko do 800 paragonu bodajże, a później tylko już główną statystykę. W Immortalu oczywiście jeszcze nie wbiłem do paragonów, ale oglądałem już, jak to mniej więcej wygląda. Tam są drzewka skilli, w które wydajemy punkty paragonów i są naprawdę ciekawe, bo możemy sobie dostosować ten paragon pod nasz playstyle, pod nasz build dużo lepiej niż w takim Diablo 3. Na przykład powiedzmy mamy większą szansę na kryta po zabiciu jakiegoś tam przeciwnika, albo po zrobieniu czegoś tam mamy to, no wiecie, takie rzeczy, które teoretycznie nie są jakieś odkrywcze, ale już o wiele lepszy odbiór jest tych paragonów. Już fajniej można coś pokombinować, bardziej wydaje się to większą ma głębię, pomimo tego, że nadal ma płytką głębię. <laughs> Płytka głębia.
Jeżeli chodzi o itemizację, czyli o przedmioty i tak dalej, to gra robi na mnie fatalne pierwsze wrażenie zrobiła, bo po 30 minutach gry, jak patrzę na przedmiot, który mi wypada i on ma 1200 życia albo coś w tym stylu, to ja po prostu, no, ręce mi opadają. To wygląda na pierwszy rzut oka jak prosto z chińskiej fabryki gównianych gier. <laughs> Na pierwszy rzut oka. A jeżeli chodzi o inne statystyki, to one już są bardziej przyziemne. Nie wiem, dlaczego tak podjęli takich dziwnych tych, bo na przykład przedmiot, który mi daje 15 tysięcy życia na start, daje mi jeszcze plus 8 do inteligencji. <laughs> Znaczy, czyli te życie jest po prostu liczone w innych przelicznikach, a main stat w innym i dziwnie tak troszeczkę co 8 się zwiększa. Przynajmniej na razie z tego, co ja pograłem, to mam przedmiot, który ma 8 inteligencji, mogę go zupgrade'ować, bo tutaj bardziej niż znajdywanie nowych przedmiotów jest fajniejsze to, że możemy znaleźć fajny przedmiot i jak wyleci nam za chwilę troszeczkę lepszy tylko, to nie musimy go od razu zmieniać, no bo ten pierwszy możemy co chwila podbijać i on się dostosowuje jakby do, to znaczy slot ulepszamy w pewnym sensie. Możemy przenieść nasze ulepszenia tego jednego przedmiotu na drugi przedmiot, co w teorii jest głupie. <laughs> Jeszcze tego nie odblokowałem, ale widziałem też również, jak inni to robią i taki system w grze jest zaimplementowany. Podejrzewam, że będzie miał on przełożenie właśnie na farmę, bo gra jest bardzo mocno nastawiona na farmę i głównie opierają się przedmioty o właśnie ulepszanie ich. Białe przedmioty nie dają nam żadnych dodatkowych statystyk, tylko na przykład 1000 życia, coś w tym stylu. Niebieski przedmiot da nam 1000 życia i plus 8 do inteligencji. Żółty da nam 1000 życia plus 8 do inteligencji i plus 8 na przykład do, nie wiem, szybkości ataku, czy krytyka, czy coś w tym stylu. Legendy natomiast mają legendarne moce, ale znalazłem też żółte przedmioty, które miały jakieś swoje unikatowe działanie. Już dokładnie nie pamiętam, co to było. Mogłem to zapisać. Tak więc, no, itemizacja i rozwój postaci to jest wyciągnięte prosto z gierki mobilnej. Co jeszcze mogę powiedzieć na plus o gierce, to są boss fighty. Póki co te, które mam za sobą, naprawdę były spoko. Dużo, dużo, dużo lepsze niż w Diablo 3. Walka z królem szkieletów, która tutaj się odbywa, jest o wiele lepsza, chociaż troszeczkę król szkieletów na koniu mi trochę wybija mnie z imersji, wolałbym nie widzieć go na koniu.
Jest dużo lepsza, składa się z różnych faz, dzieją się różne rzeczy, musimy inne podejście mieć, arena się zmniejsza. Tego typu sprawy sprawiają, że boss fighty są naprawdę spoko i wydaje mi się, że to już najwyższy czas, żeby ta seria weszła na poziom boss fightów z jakiejś porządnej gry, a nie, wiecie, z kukłami do kurde nabijania depsa i tyle. Widziałem też boss fighty, gdzie musimy zniszczyć wszystkie nogi pajęczycy po kolei. Takie różne fajne smaczki, które naprawdę, naprawdę zmieniają podejście nasze do walki. No i są dosyć trudne. Być może dla mnie trudne, bo na telefonie tak troszeczkę dziwnie mi się gra, ale do tej walki z Leorykiem to podchodziłem ze 3 razy, co w Diablo 3 nie ma miejsca. Po prostu nie ma miejsca. Nawet 7-letnie dzieci grając na normalu, po prostu stojąc w każdym gównie są w stanie pokonać ostatniego bossa. No może nie Malthaela, ale już zresztą nie pamiętam, jak się walczyło z Malthaelem. Zresztą nigdy z nim nie walczyłem chyba na normalu. <laughs> Nieważne. Fajną rzeczą też jest lore ogólnie. Gra toczy się między częścią drugą a trzecią i fani Diablo naprawdę znajdą mnóstwo, mnóstwo smaczków i nawiązań. Naszym kowalem jest Charsi, grę zaczynamy w Wortham, widzimy znowu Deckarda Kane'a, postacie z Diablo 3 i Diablo 2 się przeplatają, motywy z Diablo 2, na przykład fragmenty Kamienia Świata. Dużo takich smaczków, których nie chcę wam spoilerować, a których sam sobie nie chcę spoilerować, bo póki jest to nie w pełni zvoice overowana i spolszczona wersja, po prostu pomijam. Przejdę sobie to kiedyś od dechy do dechy, jak już będzie full release. Nie będę teraz tutaj jak już będą cinematiki i tak dalej. W grze są filmy, gra ogólnie wygląda super graficznie na telefonie, zaznaczam. Wielu z Was wbijało do mnie na streama i twierdziło, łe, ale to gówniano wygląda, tam rozdzielczość, modele i tak dalej. Owszem, na dużym, rozciągniętym ekranie w 2K wygląda to słabo, ale na takim małym ekranie, jeżeli to się wszystko skoncentruje, to wygląda to naprawdę ładnie. Tła wyglądają ładnie, teksturki wyglądają ładnie, efekty wyglądają ładnie. Jest motyw, w którym biegamy po mieście i widzimy jakby z takich balkonów dalszą część miasta, to wszystko fajnie, fajnie wygląda i wygląda na pierwszy rzut oka, patrząc oczywiście z telefonu, lepiej niż Diablo 3. Tak więc graficznie jest fajnie, płynnie mi chodzi, gra się nawet przyjemnie, jeżeli chodzi o samo granie w gierkę, no nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Natomiast koniec końców, <laughs> czy ja będę to grał i czy komuś to polecam? Szczerze mówiąc, to nie jest gra dla mnie. Pomimo tych wszystkich zalet i tego, że całkiem przyjemnie się spędza czas, ja nie lubię spędzać czasu tak. Po prostu nie lubię. Jak mam spędzać czas w ten sposób, to wolę trzymać w rękach książkę niż telefon. Dla mnie telefon to jest narzędzie do dzwonienia, pisania, obejrzenia filmiku w tramwaju, jak jadę z pracy do domu, chociaż już nie jeździłem ładnych parę lat. <laughs> Do słuchania muzyki, do zarządzania pewnymi rzeczmi jako apki i tak dalej, do płacenia w sklepie, jak najbardziej super narzędzie, ale do grania wybieram peceta bądź konsolę. <laughs> Tak samo konsole takie jak Nintendo Switch do mnie nie przemawiają, chociaż mają wielu fanów i tak dalej, mają swoje ekskluzywy, jest super i tak dalej. Jeżeli ktoś lubi grać na telefonie, to to zdecydowanie będzie jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza gra, w jaką zagrają. Ale jeżeli ktoś nie potrafi, nie umie się przekonać do grania na telefonie, no to mimo wszystko może se przejdzie kampanię i odłoży, tak jak ja prawdopodobnie zrobię. Żeby wam porównać doświadczenie, to grałem i streamowałem przez 2 dni Diablo Immortal na telefonie. Pomimo tego, że jest to płynne, to dalej jest te 30 czy 60 FPS-ów na małym wyświetlaczu. Po takich 2 dniach streamowania, kiedy przełączyłem się na Path of Exile na streamie, to poczułem się, jakbym, kurde, doznał szoku i przeskoczył o milion technologii do przodu. Na tak dużym wyświetlaczu, tak płynniutko chodząca gra, tak pięknie wyglądająca, gdzie Path of Exile wcale nie jest jakieś turbo pięknie wyglądające. No normalnie jakbym przeskoczył o, nie wiem, 20 lat do przodu w technologii. Naprawdę, mimo wszystko, jeżeli chciałbym sobie pograć, to siadam do komputera i gram na komputerze. W jakąkolwiek grę. Jeżeli nie mam czasu, żeby pograć, bo chciałem porobić coś innego poza siedzeniem na komputerze, to wolę poczytać książkę, czy jestem w pociągu do pracy, tak? Niektórzy mówią, a bo to będzie dobra gra właśnie do pociągu, czy coś takiego. Nadal wybrałbym w pociągu książkę. Ktoś powie, że na sraczu fajnie się będzie grało. No nie, właśnie nie, no bo jednak Diablo to jest taka gierka, w której wypadałoby przysiąść. Ja zdecydowanie wolę sobie, grając w Diablo, żeby poczuć klimat. Wiem, może ja jestem jakiś pojebany, ale wolę sobie nalać sobie drinka do szklanki z czaszką, odpalić sobie świeczkę, zgasić światło i mieć kumpli na słuchawkach na Discordzie i widzieć to wszystko w fajnym tym, a nie kurwa srając, <laughs> za przeproszeniem. Srając to ja sobie mogę właśnie poczytać coś na telefonie, ale na face'a przeskrolować, o tak, a nie siedzieć się wkręcać w klimat gry. No co to za klimat gry? Ja już może jestem stary, mam po 30, może mnie takie rzeczy nie jarają. Okej, może rundka w Fortnite'a na telefonie da radę srając, ale ja mam do Diablo jakiś taki większy szacunek, <laughs> nie wiem, żeby siedzieć i grać w ten sposób. Żeby w to pograć się wkręcić, to trzeba naprawdę usiąść sobie na godzinkę, dwie.
Ale wolałbym tę godzinkę czy dwie spędzić na komputerze z grą na PC dedykowaną, z fajną grafiką. Już grafika nie, już tam po prostu wygodnie. Wygodnie z grą, która jest zrobiona dla mnie. Bo ta gra też jest szyta pod rynek mobilny i to widać. Jest waluta premium, którą można kupować i jest Battle Pass. Battle Pass wygląda w miarę sensownie i ta waluta premium wygląda też w miarę sensownie. Są systemy endgame'owe, takie jak coś w stylu mapek w PoE. Połączenie w sumie Greater Riftów i mapek w PoE. Odpalamy sobie Rifta, którego możemy wzmocnić specjalnymi takimi runami, które zdobywamy i te runy wzmacniają nam loot w pewien sposób, ale też dają modyfikatory do tego Rifta. Proste, taki system jest też w World of Warcraft. Troszeczkę inny, ale podobnie działa, jeżeli ktoś wie, Mythic Plus, to coś w tym stylu, tylko że wybieramy sobie sami modyfikatory. No i te runy możemy kupować za walutę premium. Ale dropią też one w grze i można je zdobyć normalnie w grze, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. A jeżeli chodzi o Battle Pass, czyli przepustkę sezonową, która moim zdaniem przepustka sezonowa to jest najlepszy, jeżeli jest tylko ona w grze, oczywiście, to jest najlepszy element, najlepszy model monetyzacji, jaki powstał. I to jeszcze tym bardziej, jeżeli opiera się o kosmetyki w grze. W takim PUBG na przykład gram sobie i mam dostęp do tego wszystkiego, co wszyscy, do tych samych map, do tych samych broni, do tego wszystkiego, ale twórcy dają też Battle Passa, czyli osobny, tak jakby osobne drzewko do wbijania punkcików i do ulepszania, do awansowania za różne achievementy i za te potem achievementy dostaję skiny i tak dalej. I to kosztuje 3 dychy i taki Battle Pass wychodzi powiedzmy tam co 2-3 miesiące. No to przyznam szczerze, że ja jak tego nie kupię, to nic nie tracę. No to wydaje mi się, że taki system monetyzacji jest legitny i taki jest też w Diablo Immortal, z tym, że w tym Battle Pass, ten Battle Pass jest w Diablo Immortal dostępny dla niepłacących i dla płacących. Dla niepłacących dostajemy sensowne nagrody, bo tam są legendarne przedmioty, między innymi matsy i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli wybierzemy też opcję płatną, to tam mamy więcej matsów na przykład, nie? Że dropnie nam więcej gemów i tak dalej, i tak dalej. Czy jest to pay to win? Nie nazwałbym tak tego pay to win, ale na pewno bym to nazwał pay to progress faster, żeby po prostu szybciej zdobywać walutę i więcej, szybciej grindowanie doszło do skutku jakiejś rzeczy, no to po prostu sobie dopłacamy, jeżeli chcemy, nie? No ale na tym polega cały rynek mobilnych gierek i no, z tego nic innego tutaj nie wymyślimy, że tak powiem.
Cóż, koniec końców fajna gra, naprawdę fajna gra, widać, że jest dopracowana, bardzo, bardzo dopracowana, graficznie wygląda fajnie, ma klimacik, jest mroczniejsza od Diablo 3 bez dwóch zdań. W pewnych miejscach jest o wiele ładniejsza niż Diablo 3, nawet na pececie, ale nadal jest to gra na telefon i w wielu miejscach jest też słabsza od Diablo 3, na przykład w kombinowaniu z buildem jest słabsza od Diablo 3, o co trudno dosyć, <laughs> szczerze mówiąc. Tak więc na ten moment w tej technicznej alfie jestem w stanie stwierdzić to, co już mówiłem <laughs> wcześniej. Potwierdzić sobie to, chociaż jestem mile zaskoczony tym, jak jest wykonana. Jest to gra dobra, dopracowana, ale nie dla mnie. Bo to nie mój rynek, to jest tak, jakby ktoś teraz... To tak jakbyś nie grał w planszówki w ogóle, a zostałaby wydana planszówka z Diablo, która by cię w ogóle nie interesowała, bo nawet byś nie miał z kim w nią zagrać. No, tak u mnie wygląda tak do mnie wygląda podejście Diablo Immortal, z tym, że w Diablo Immortal jest fabuła i dla tej fabuły sobie tą gierkę prawdopodobnie przejdę. To by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o gierce. Jeżeli chcielibyście zobaczyć z niej gameplaye jakieś na kanale, normalne filmiki, to wtedy przysiądę przy tym, żeby to jakoś fajnie udało się mi przechwycić na komputer razem z dźwiękiem, bo póki co przez wszystkie programy, które próbowałem i apki, to albo mają limitowany czas transmisji, albo mają jakieś lagi, albo mają coś tam, albo mają coś tam. I najlepszym wyjściem aktualnie dla mnie jest streamowanie samego obrazu, a dźwięk po prostu puszczanie przez mikrofon, co brzmi terrible. Ale cóż, dajcie znać, co o tym sądzicie i widzimy się w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa!